Jaki rodzaj maszynki do golenia wybrać dla siebie, z otwartym czy zamkniętym grzebieniem? W maszynkach z otwartym grzebieniem zakończenie dolnej części głowicy przypomina swoim kształtem grzebień, dzięki czemu umożliwia rozczesanie i napięcie włosów podczas depilacji. Tego typu maszynki oceniane są jako bardziej agresywne. Polecane są osobom o właśnie takim gęstym, twardym, dłuższym zaroście lub takim, które mają już doświadczenie z depilacją maszynkami na żyletki. Natomiast maszynki z zamkniętym grzebieniem, takie jak Bamboo, polecane są osobom, które są mniej wprawione. W tych maszynkach dolna część głowicy ma belkę bezpieczeństwa, a ostrze w nich jest mocno zabudowane, co zmniejsza ryzyko zacięć. Zamknięty grzebień zapobiega nadmiernemu naciskowi na skórę i chroni ją przed zacięciami. Zatem jeśli zaczynasz przygodę z depilacją maszynką na żyletki, polecam Ci tą z zamkniętym grzebieniem.